Niedziela, 9 rano. Śniadanko jak zwykle uszykowane, pomidorki z serkiem wiejskim i kawka. A tu się już przesmażają, odparowują pomidory. Dzień doberek, dzień doberek. U mnie jest dzisiaj niedziela i zrobiło się ciepło, nawet bardzo ciepło. Ja od rana, jak zobaczycie za chwilę, przerobiłam całą michę pomidorów. No bo to nie ma no zobaczcie, jakie tu ciśnienie ktoś ma. Dobrze, Jackie, bo ja chcę nagrać tutaj dla widzów powitanie. No. <laughs> No. Nie mogę czekać do jutra na przykład z takimi pomidorami, bo jutro to znowu będą ogórki. Pozrywałam następne michy z folii pomidorów, przyniosłam z tej części malinowej i przebrałam, co trzeba, przerobiłam, co trzeba jeszcze dojrzewa. Ale jutro muszę już przynieść te pomidory z tej części, gdzie limy rosną, a one teraz zaczynają dojrzewać na potęgę. Akurat za chwilę ma przyjechać Anula z dziećmi, a mi tutaj taka kumulacja się zrobi, no ale jakoś to będę ogarniała. I będę przerabiała te pomidory, bo właśnie wyliczyliśmy z mężem, że potrzebujemy 6 takich półlitrowych słoiczków tygodniowo. Bo mój mąż wszystko tak przelicza <laughs> od razu, ile potrzebujemy. Tym sposobem któregoś roku zrobiłam 400, prawie 400 słoików ogórków, bo wyliczył, że codziennie będzie jadł jeden słoik. No, <laughs> to potem tak nie było, no ale był taki moment. <laughs> Bardzo się ciepło teraz zrobiło, bardzo, bardzo. Ja potem zrobiłam obiadek i też wrzucę Wam wstawkę, bo wyjęłam z zamrażarki, tak słońce mnie tu prześwietla. No jak to zrobić? Oj. Jeszcze na dodatek uczę się tego gimbala. <laughs> Mi się na razie giba nie w tą stronę, co trzeba.
Wyjęłam z zamrażarki karkówkę dzisiaj i myślałam, że ją zrobię w piekarniku. Ale po rozmrożeniu okazało się, że ja ją sobie przywiozłam zmieloną. No więc co szybko wymyśliłam? Przyprawiłam, jaja wbiłam, korytko takie wyścieliłam papierem, wyłożyłam czosnkiem, wyłożyłam boczkiem wędzonym, takimi plasterkami, ubiłam to mięcho na wierzch, znowu boczek i to zapiekłam w piekarniku i to całkiem fajne wyszło, powiem Wam, tak niechcąco, ale było smaczne. No więc zrobiłam obiadek. Po obiadku pojechałam do mamuni jak zwykle w niedzielę i wróciłam teraz. Podlałam wszystkie moje kwiaty, bo niby wczoraj deszcz padał, ale nasza ziemia tutaj, nasza gleba jest tak przepuszczalna, że przez nią przelatuje wszystko jak przez sitko. U mamuni zrobiłam sobie taki relaks i zaczęłam szkicować coś, bo dawno nic ołówkiem nie robiłam. I nie wiem, mogę Wam pokazać, co zrobiłam do tej pory, a jak tutaj sobie zorganizuję przestrzeń, to może dzisiaj jeszcze dalej będę rysowała, to Wam pokażę. Na razie jest tyle. <laughs> I to jest takie nie... O, kawałeczek tylko. I może sobie u mamuni nie nagrywałam, bo tak trochę nie było jak, ale tutaj może sobie, ale muszę włączyć wentylator, bo można ze skóry wyjść, a ma być jeszcze cieplej, więc takie wahania temperatury, że człowiek nie ogarnia tematu. Więc tak, ja sobie chyba tutaj zrobię coś do picia, włączę wentylator, zorganizuję sobie tutaj przestrzeń na biurku i może jeszcze trochę podłubię w tym rysunku, bo przecież nie będę Wam pokazać codziennie, jak robię pomidory. Boże, jak to słońce świeci. Jak robię pomidory, bo to jest, to jest w kółko to samo. Ja dzisiaj nie robiłam nic nowego, a rysunek jest jednak troszeczkę inny za każdym razem, czy obraz, czy rysunek, więc wiem, że lubicie oglądać, jak rysuję, czy tam maluję, więc tak, spróbuję coś z tego wyrzeźbić. <laughs> Zorganizowałam sobie tutaj miejsce pracy, ale ja wiem, że ja tutaj mam kiepskie oświetlenie, bo ja mam tylko tutaj taką, o, taką żarówkę jedną i ona mi tutaj za mało światła daje, ale mam moją sztalugę na stół, rozpoczęty rysunek, zdjęcie referencyjne.
Woda z malinkami i z cytrynką do popicia. I będę się relaksować. Wiatrak, bo bez wiatraka nie da rady dzisiaj. Więc ja sobie tutaj teraz porysuję. Pod złym kątem mam ten aparat ustawiony w stosunku do tego szkicu, do tego rysunku. No ale sztaluga jest już najprościej jak się da, a aparat powinien mieć troszkę wyższy statyw. Na tym gimbalu jest troszkę za nisko, ale Dzisiaj przy nagrywaniu walczyłam dokładnie z całym moim sprzętem nagrywającym, począwszy od statywów, przez aparat na gimbalu kończąc. Albo mi się coś kończyło, baterie mi się kończyły, albo się pamięć na karcie kończyła, albo się włączyło jakaś blokada osi na gimbalu i potem kombinowałam ze stojakami. Więc dzisiejszy ten mój rysunek to tak będziecie widzieli tylko tak chwilami i urywkami. No, chciałam sobie po prostu w tą niedzielkę wypocząć i oprócz tego, co robiłam do południa, to potem już tylko odpoczywałam i tak spędziłam niedzielę. Życzę Wam, kochani, miłego poniedziałku, ciepłego, takiego fajnego, jak lubicie. I do juterka. Pa, pa!